Dzisiaj mam wielki opening paczek. Patrzcie, ile ja mam tutaj paczek, to jest niemożliwe. Po prostu ile ja to wbijałem. Zaczynamy od tych na samej górze. No i zaczynamy. Biorę jakaś się dobra. Zobaczmy. Ach, lo, ej, to, to ja tak... Loris, Loris, ty Loris, no. Dobra, nie wiem, po co powtarzam kilka razy to samo. Ale dobra, ja już tego Lorisa wiem, że jest, tylko nie chcę po prostu na niego patrzeć. Dobra, mamy teraz serię A. Otwieramy. Okej, otwarta. Ale czekajcie, nagrywa mi się to? A nagrywa, dobra. I jakiś typek, no nie. Bella, nie Bella, nie Bella. Czemu ja na to mówię Bella? To jest Barella. Kurde, trudno mu się, mówi się Barella. I teraz bardzo dobra paczka. Może nam wybrać z tego Diaz. dziewięćdziesiąt pięć. No nie, Lorix. Lorix, nie. Co to ma być za typ? A dobra, i tak jest dobry. Dobra, lecimy dalej. Teraz z La Ligą. Aj. Dziwny typek. Lamela. Lamella. No. Mam teraz piki, to nam szybko zajmie. Dobra, Adana. Nie mam Adana. O, to mi nie, to mi ikona mam, czyli wezmę to. To jest ikona, której nie mam. I teraz kilka takich normalnych paczek. Kilka normalnych paczek sobie otworzę po prostu takich pików. O, Mount. Mount nam się ostatni najlepszy trafi. O, Martineza. O kurde, ja, tak, ja takiej karty nie mam, ja taką biorę. To jest moja taka pierwsza. Coman. Comana chcę. Albo tego. Trudny wybór, ale chyba jednak biorę Comana, bo Coman jest taki. Nie jest lepszy Coman i tyle. Martinez chyba biorę. Chyba biorę Martinez. A, no i teraz bardzo dobra paczka, w której trafnąłem Messiego dziewięćdziesiąt dziewięć i też będzie? Nie, też dobra. O kurde. Nie. O kurde. Co trafiłem Dembele dziewięćdziesiąt dziewięć. Co kurde? Marcelo! Marcelo też trafili Dembele, kurde, jeszcze takie dobre. Martinez, Vinicius, ale dobra paczka. No i następna, też dobra paczka. Otwieram dziewięćdziesiąt cztery plus. Nie wiem, co z tego dropnę. No i ikona. Dobra, Maradona. Maradona. Dobra. Nie wiem, tu nie mam takiego Maradony. Okej, fajnie. Że tego Maradony nie mam. Oj, sto procent random, random paka, nie rainbowowa. Rainbowowa nie jest taka dobra. Dobra, ikona następna.
Uff, nie może to być Zajden, ale... Ktoś... Nie, dziewięćdziesiąt cztery powtórka. Ja ją muszę sprzedać. Sprzedajemy. Czekaj, ja po co ja to otwieram? Ja miałam sprzedać. Dobra, dziewięćdziesiąt cztery ikona, zapamiętam to. Ej, to jest Kane? Tak, Kane, dobra. Kane, dziewięćdziesiąt dwa. Ej, ja mam dziewięćdziesiąt cztery powtórkę. Kurde, słabo, bo dziewięćdziesiąt cztery powtórkę to ikony. To jest dobre. O dwa miliony, o kurde. Skoczyło mi teraz dużo na konto. I random paki otwieramy dalej. Ja, ja to zbieram trzy dni tylko. O, o kurde. Nie, nie, nie ma szansy. Ale dobra, Pepe, chociaż wybiłem Pepe. Pepe jest dobry. Ten Pepe jest dobry. Okej. Nubki jakieś. <laughs> Dobra, O P paczki teraz. Też dobre paki. Okej. Okay. Nie no, to, to chyba będzie... Nie, Beckham to nie może. Nie Beckham, Jezu. osiemdziesiąt sześć powtórka. Co to ma być? osiemdziesiąt sześć. osiemdziesiąt sześć. Bez sensu. Chyba będzie mam jednym z najsłabszych, tak. Jezus Maria, on jest na tak mało kosztuje. Dobra. O P paczki, szybko otwieram O P paczki. Nice. Dobra, i dobra, futa jakiegoś trafiłem, nudy. <laughs> Ja właśnie z tymi walczyłem w finale. No i... Właśnie, nic ciekawego. O, Artur. Przecież Artur. No jakiś nubek teraz. O, Konde. Konde. On jest słabym. Okej. <laughs> Okay. Nub jakiś znowu Koke. A Koke to nie nub. O, Depa i Hakami. Ten typ Davis. Hmm, są prawie wszystkich. J osiemdziesiąt dziewięć specjal. osiemdziesiąt sześć plus special pack. Okej. Ej, ale stąd mogę dropnąć jakichś słabiaczków. No kurde, nie ikona, bo ja ich nie chcę mi się... Nie! Cafu? Pele! Pele! Jezu, Rivaldo, no hello! Co to za Rivaldo, hello! No, nie no. Wkurzyłem się. Z jakiegoś... To miało być Pele, a nie Rivaldo. Dawaj, teraz będzie Pele. Nie no. Zajden, Zajden, proszę, Zajden. Nie no, Zajden? Wyjero. Kurde. No nie no, szybko otwierajmy, to nie chcę takich nubów otwierać.
No. I no nie, może to sam. Dobra, ale żeby to... Nie, no ten, ten sam. Nie. Jeden z najsłabszych ikon. Hello. Nie wiem, po co tak powiedziałam. Jeden z najsłabszych ikon. Wie, ja wiem, że to będą jakieś słabe ikony. Czech. Czech jest nie słabszy. No tego to już się... Nie wiem, co mam zrobić. A takie do dobrego piłkarza, taki słabiak. No chociaż ikona w sumie. No kurde, znowu ta głupia ikona. A nie. Nie. Kurde. A dobra, Roberto Carlos, dobra, może być. Ten Roberto Carlosik Kimpembe, Kimpembe, go też trafiłem. Dobra, cieszę się, że trafiłem Kimpembe. No nie, no ile ich... Nie może to ten sam... Dobra, Ronaldinho. <laughs> Ten noob. Kurde, jak on beznadziejnie wygląda, ten noob. Ej, no hello, ale naprawdę, on jest jednym z najlepszych tych słabych. Dobra. No dobra, double special pack. Dobra, dobra, lecimy chociaż z tym paczką dobrą. No super po prostu. Dobra, nowy, dobrze, nowy. Mówi, żebyśmy byli ci... O, kasz. Kimpembe, Kimpembe, Kimpembe. Dobra, no to twpaki to szybko... No to twpaki. To jakoś trafiłem Totwa. No Czech, no Czech, dobra. Ja wiem, że to ja... Ma... Co? Nadewet? Eee, dobra, nieważne, nie chcę mi... Dobra, dzięki, dzięki, dzięki. Nie chcę, nie chcę otwierać tych nubowskich pa... Diaz! Kimpembe? Kimpembe ma milion. Eee, czemu ja trafiłem? Nubów, a jednak prosów. Dobra, nieważne. Mało mi paczek zostało, jakieś nubowskie jeszcze też są. Dobra, te zostawmy sobie na potem, bo te są no, w sumie niezłe. I to. Te zostawmy. Znajdźmy od tych najsłabszych. Tych gold nubów. Tak powiem gold nubów. O, Wistel, Wistel jest procem S. Hmm, ten, to jest taki proso nub. Tak powiem, o. Okej, dobra, lecimy. No to chociaż dobry jest. No i... Ee, ee, Kroos, dobra, <laughs> Kroos. Nie wiedziałam, kto to. Zapomniałam o Kroosie.
Fabinho now. Dobra, noob. A dobra, albo. Pros. Nie, no znowu jakiś pros. To są... Ja ile tych paczek mam dużo. <laughs> Suarez, no ja mam Suareza, no. Wiedziałem, że mam go. No takie dziwne uszy, tak powiem. Kurde, dawaj mi, jak już dobra paczka, to niech będzie ten, no. Messi. A nie jakiś nuby. O, D H. No D H chociaż się polepszy. Kurde. Martinez? Hello. Nie, no jakiś... O, Depay, dobra. Depay nie jest nubem. Otwieramy dalej, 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 szybko. Laxer. Dobra, no szybko, ja chcę skipnąć Goretka jakiś, nie, nie umiem jego imienia odczytać. Co? Aha, dobra. No i jeszcze specjal paczki. Specjal paczki to warto czekać, bo są niezłe. Dobra, nie, no to nie jest niezłe. Ronaldo. Tak, Ronaldo. Nie, no, nie. No. Bruno Fernandes. Głupi Bruno Fernandes. Ale dlaczego Ronaldo akurat poszedł do Manchester United? Czy każdy go będzie mylił z Bruno Fernandes? M? Koper. No Koper, Koper. No kurde, ile on kosztuje? To osiemdziesiąt osiem. osiemdziesiąt osiem, tak, tak. osiemdziesiąt osiem, tak, tak. osiemdziesiąt osiem. Eee, czekaj, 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 czekaj. Gdzie, jakie to było paczki, bo już zapomniałem. O, nie, to nie to. Kurde, gdzie te osiemdziesiąt osiem moje? Ja tutaj szukam. osiemdziesiąt osiem, trudno znaleźć. Tylko osiemdziesiąt osiem. Mm, no może na górze są. Nie, no nie ma. Co? Dembele jest lepszy od Messiego? Ej, to ten, ten Dembele to mnie tak zdziwił. Teraz, że nie wiem. Nie wiem, co z nim zrobię. Mogę z nim się wymienić za, te, za Pele. Nie wiem, czy Pele jest... Ej, jak Dembele jest lepszy od Pele, to ja nie wiem, co zrobię. Ale Pele dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, Robertson, nie chcę. No nie chcę. Ro... Nowy, dobra, nieważne. Tego Robertson zawsze daje na lo. L B, nie lo.
Tylko że cały czas mi się wyświetla. Fajne. O, Iniesta, Iniesta, Iniesta. Tak, tak. Iniesta, Iniesta, Iniesta. Tak, tak. Dobra. No i te dobre paczki otwieram. Dobra, random special paki. Jeden, razy jeden random special paki nie są dobre. No to otwieram. Dimwajk? Dimwajk! Van Dijk, Van Dijk. Tak to po polsku się czyta. Ale to naprawdę beznadziejnie. Nie, tak po prostu się czyta po polsku. O, nie, no nie mów, że to znowu Koper. Nie, Loris. Dobra, nowy, super, nowy jest. Nie no. To po powiedział, że on jest nowy. Aha, to te paczki, dobra. Nie paczki, kart, tylko kart. Um, gdzie to jest? O, tutaj, dobra, znalazłem. Podam go i Kopera. Czyli nie jest lepszy od Ronaldo. Nie, Ronaldo, to nie jest Ronaldo. I tyle z naszych paczek. Tutaj już, jak widzicie, zrobiłem zadanie na te paczki. No i... No i zyskałem najlepszego chyba stąd, Dembele. Ale nie wiem, czy to lepsze jest na... Dam... Like. Co? Nie... Ej, ale naprawdę? Tu jest pokazane, że Lukaku jest w Interze, a tu w Chelsea. Ej, to jest porąbane. Czemu ja mam tego jedenaście? Czemu ja mam tego jedenaście? I tego też. Kurde, nie chce mi się łączyć, dobra. No kurde. Pokażę wam moją najsłabszą kartę i tyle. Moją najlepszą. Dembele, Dembele, Dembele. Ten Dembele, tak, tak, tak. Będę chyba tak przez kilka lat robił. No ale to już koniec w ogóle. Więc dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Nawet mogliście się wcześniej dać, proszę. W wcześniejszych filmikach dajcie wszystkie łapki w górę, jakie się da. Więc pamiętajcie, ten filmik też. Łapka w górę, subik z dzwonkiem i komentarz, czy wam się podobało. Jak się wam spodoba i napiszecie tak w komentarzu, że się podoba, to wtedy nagram następny, ale to będzie musiało czekać trzy dni.
Od tego, kiedy wysłaliście na film. Nie film, tylko wiecie, komentarz. No czekajcie. Tutaj kosztują po sto. A to jest mój najsłabszy. No to ja pójdę do mojego najlepszego. No i Dembele żegna się z wami. Pa.